Wyobraźmy sobie, że mamy na przykład sto kulek, które są stosunkowo blisko siebie i one są wszystkie połączone sprężynkami. I teraz biorę ten układ i rzucam w polu grawitacyjnym. Jest zupełnie oczywiste, że ruch tego układu będzie dość skomplikowany, ponieważ te kulki będą się przybliżać, oddalać, to wszystko będzie drgać na wszystkie możliwe sposoby i ruch będzie bardzo skomplikowany. Ale okazuje się, że jeśli popatrzymy na ten układ w odpowiedni sposób, to okazuje się, że ruch będzie bardzo prosty. I to jest temat dzisiejszego wykładu. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o środku masy. Zacznijmy może od mm, zasady zachowania pędu, którą żeśmy już kiedyś sobie przerobili. Dzisiaj, e, dzisiaj troszeczkę rozszerzymy e, informacje na temat zasady zachowania pędu. Wyobraźmy sobie, że mamy nasze trzy ciała. Na przykład mamy jedno ciało, mamy drugie ciało, na przykład mamy trzecie ciało i załóżmy, że mamy dużo, dużo więcej ciał i tu jest gdzieś ciało numer n. Czyli mamy tak, mamy ciało jeden, mamy ciało dwa, ciało trzy i gdzieś tam mamy ciało n. I teraz załóżmy, tak jak w tym przykładzie na początku, co powiedziałem, że te wszystkie ciała jakoś tam połączone są jakimiś sprężynkami. Połączone są sprężynkami. I teraz, i teraz możemy sobie zapisać zasadę zachowania pędu dla tych ciał. Tutaj jest masa M jeden, tutaj jest masa M dwa, M trzy oraz M N. I te ciała poruszają się z jakąś prędkością odpowiednio V jeden, V dwa, V trzy do V N. N jest jakaś dowolna liczba. No to proszę Państwa, zapiszmy sobie zasadę zachowania pędu. Mamy teraz tak. Pęd, pęd działający, pęd układu to się równa tak. Masa jeden razy prędkość ciała jeden, dodać masa dwa razy prędkość ciała dwa, dodać, no i te nasze n ciał, dodać M N razy prędkość ciała n. I teraz różniczkujemy to po czasie, tak jak żeśmy to już kiedyś robili. Badamy, jak to się zmienia w czasie. Jak to się zmienia w czasie? No i dostajemy, że zmiana pędu w czasie to się równa M jeden razy D V jeden po D T. Zakładamy, że masy się nie zmieniają. Dodać M dwa D V dwa po D T. Dodać M N D V N po D T. No ale to wiemy, co to jest. Masa razy przyspieszenie to jest po prostu siła. To jest przyspieszenie ciała jeden, tam jest przyspieszenie ciała dwa, no i przyspieszenie ciała n, a masa razy przyspieszenie to jest siła. Czyli możemy sobie, sobie zapisać, że zmiana całkowitego pędu układu To jest siła, jaka działa na ciało jeden, dodać siła, jaka działa na ciało dwa, dodać siła, jaka działa na ciało N. No to rozpatrzmy sobie, jakie są siły działające w tym układzie. Na razie przyjmijmy, że mamy tylko i wyłącznie siły, że mamy tylko i wyłącznie siły wewnętrzne. To może sobie napiszmy te siły, znaczy narysujmy sobie te siły na czerwono. Tutaj mamy tak, tu jest siła w tym kierunku. Tą siłę oznaczmy sobie jako siła jeden, dwa. To jest siła działająca na ciało jeden od ciała numer dwa. Tutaj mamy siłę w tym kierunku. To jest siła działająca na ciało dwa od ciała jeden. I my wiemy z trzeciej zasady dynamiki Newtona, że te siły się kasują, bo one mają tą samą wartość, ten, ten sam kierunek, tylko przeciwny zwrot. No to narysujmy wszystkie takie możliwe pary. Mamy taką siłę, mamy taką siłę, mamy taką siłę, taką siłę. Mamy też siłę z tym ciałem, z tym ciałem, z tym ciałem, z tym ciałem. O, tutaj jeszcze zapomniałem dorysować jedną sprężynkę na to ciało. Też może oddziaływać z tym ciałem. Czemu nie, prawda? Mamy to taką siłę, taką siłę, czyli widzimy, że mamy wszelkie możliwe pary sił. I wiemy z trzeciej zasady dynamiki Newtona, że te wszystkie siły, one się pokasują. F jeden dwa skasuje się z F dwa jeden, na przykład F jeden trzy skasuje się z F trzy jeden i tak dalej. I teraz jak wysumujemy te wszystkie siły? Jak wysumujemy te wszystkie siły, no to proszę Państwa nic nie zostanie. Dostaniemy po prostu zero. Ponieważ jeśli mamy tylko siły wewnętrzne, to one się wzajemnie kasują na podstawie e, trzeciej zasady dynamiki Newtona. Na przykład w sile F jeden będziemy mieli F jeden dwa i wiele innych sił. W sile F dwa będzie F dwa jeden i pozostałe siły od innych ciał, ale te siły się skasują. I tak kasowania będą dla wszystkich możliwych par, które narysowałem na tym rysunku. No to widzimy, że zmiana pędu w czasie jest zero, czyli doszliśmy do tego, że pęd całkowity równa się konstant. Czyli jeżeli nie ma sił, czyli jeżeli nie ma sił zewnętrznych, są tylko siły wewnętrzne, tak jak tutaj narysowane, działające między cząsteczkami, no to pęd jest stały. Ale wyobraźmy sobie, że dodajemy teraz siłę zewnętrzną. Na przykład, na przykład dajemy to wszystko w polu grawitacyjnym. O, narysujmy sobie teraz Ziemię. Teraz mamy Ziemię. Tutaj. I wyobraźmy sobie stałe pole grawitacyjne. No to w stałym polu grawitacyjnym na te ciała będą działać następujące siły. Tutaj będzie siła M jeden G, tutaj będzie M trzy G, tam będzie M N razy G. I tak samo tutaj będzie siła na ciało numer dwa, prawda? To są siły pochodzące od pola grawitacyjnego. I teraz napiszmy sobie jeszcze raz nasz wzór, że D P po D T to jest siła jeden, dodać siła, to jest siła działająca na ciało dwa, dodać siła działająca na ciało N. I proszę zobaczyć, znowu te wszystkie czerwone siły, one się pokasują wzajemnie, bo to są siły wewnętrzne. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki Newtona zawsze mamy pary sił o tej samej wartości, tylko w przeciwnym zwrocie. Ale siły niebieskie się nie mogą pokasować, bo tutaj bo, bo, bo to po prostu na każde ciało działa jakaś siła grawitacyjna. Więc wtedy, wtedy możemy po prostu napisać, że to się równa, wszystkie siły wewnętrzne się kasują i mamy minus Y M jeden G, minus Y M dwa G i tak do końca minus Y M N G. Tutaj na tym rysunku zakładam, że to jest kierunek Y. To jest nasz kierunek Y, a tutaj jest nasz wektorek o długości jeden, bazowy. Czyli działają siły grawitacyjne w kierunku Y. Czyli jeszcze raz, piszemy teraz zmianę pędu w czasie, to jest suma sił, wszystkie siły wewnętrzne się kasują, ale pozostaje siła grawitacyjna. Ok? Czyli w ogólności możemy sobie teraz napisać, że to jest po prostu równe F jeden siła zewnętrzna, dodać F dwa siła zewnętrzna, dodać F N siła zewnętrzna w przypadku jakiejś innej siły niż siła grawitacyjna. Tu siła grawitacyjna była tylko dla przykładu. I w ogólności możemy to użyć symbolu sumy i równa się jeden do n suma i zewnętrzna. I to, proszę Państwa, oznaczmy sobie po prostu jako całkowita siła zewnętrzna. Czyli dochodzimy do następującego prawa, że zmiana całkowitego pędu układu w czasie jest równa całkowitej sile zewnętrznej. To jest, proszę Państwa, teraz nasze nowe prawo. Jeśli nie ma siły zewnętrznej, to ta pochodna jest równa zero i pęd jest zachowany. Jeśli jest siła zewnętrzna, no to pęd nie jest zachowany, on się zmienia i to jest zupełnie oczywiste. Jeśli wrócimy do tego rysunku i ja te, ten układ puszczę, to oczywiście te wszystkie ciała razem z tymi sprężynkami zaczną opadać na dół, czyli pęd się będzie zmieniać, bo prędkości będą się zmieniać. Więc to jest zupełnie oczywiste. Dobrze, proszę Państwa, no to teraz możemy jechać, możemy teraz jechać dalej. Teraz jest czas, żeby wprowadzić pojęcie y, środka masy. Wyobraźmy sobie, że mamy tutaj jakiś układ współrzędnych. Mamy jakiś układ współrzędnych i tutaj mamy dwa ciała. Na razie zaczynamy od dwóch ciał. I one są połączone na przykład sprężynkami. Tu jest ciało jeden, tu jest ciało dwa, masa jest M, masa jest M. Jest taka sama masa. Tutaj mamy R jeden, wektor R jeden, tutaj mamy wektor R dwa.
Gdzie jest środek masy tego układu? Gdzie jest środek masy tego systemu? No jeśli masy są takie same, to każdy wie, że środek masy będzie gdzieś tutaj, prawda? Jak sama nazwa wskazuje, tu będzie środek masy, gdzieś, gdzieś, gdzieś mniej więcej po środku. I to oznaczymy sobie ten punkt jako wektor R C M. C M to jest z angielskiego center of mass, czyli środek masy. Dobrze, ale teraz co się stanie, jak ta masa będzie N, a tu wezmę jakąś wielką masę o masie M? No to jest zupełnie oczywiste, że wtedy ten środek masy się przesunie gdzieś na przykład tutaj, w zależności jakie są masy, prawda? Jeśli to pojęcie środka masy ma mieć sens, to musi się przesunąć w dół. Po środku będzie tylko wtedy, jeśli masy będą takie same. To teraz w ogólności możemy sobie zapisać wzór na środek masy dla jakiegoś dowolnego układu ciał. Robimy sobie układ współrzędnych na przykład. I teraz mamy tak, znowu na przykład ciało jeden, ciało dwa, ciało trzecie ciało i gdzieś tutaj mamy na przykład ciało N. Tutaj mamy ciało jeden, dwa, trzy i ciało N. I tych ciał jest oczywiście do N. Ja, ja rysuję tylko trzy plus, plus te ciało N. No i tutaj mamy tak. Tu mamy nasze R jeden, tutaj mamy R dwa, położenie R dwa, tutaj mamy R trzy, no i tutaj też mamy wektor ciała R N. Tutaj jest masa M jeden, masa M dwa, masa M trzy, masa M N. W ogólności masy mogą być różne. No i na przykład powiedzmy, że środek masy wypada gdzieś tutaj. Jeśli się to ładnie wszystko policzy, to tutaj gdzieś dostajemy nasz środek masy. Zaznaczmy go sobie tutaj. Tu będzie wektor wskazujący na środek masy. Jak definiuje się środek masy? Środek masy definiujemy w następujący sposób. Czyli center of mass, czyli środek masy, równa się M jeden razy R jeden dodać M dwa razy R dwa dodać M N razy R N. I teraz dzielimy to wszystko na M jeden dodać M dwa dodać M N. Czyli u góry mamy iloczyn masy i położenia i sumujemy je wszystkie, a pod spodem dzielimy przez całkowitą masę. To jest, proszę Państwa, definicja środka masy dla dowolnego układu. To jest definicja. I teraz mogą się łatwo przekonać, na przykład w tym, jak mamy dwie identyczne masy, że ta definicja natychmiast doprowadzi, że środek masy będzie w połowie. To już zostawiam Państwu, żeby się przekonać co do tego. Teraz policzmy pochodną po czasie. Liczymy pochodną po czasie. Pochodna po czasie środka masy, wektora środka masy da mi prędkość środka masy. To mi daje teraz prędkość środka masy. To jest z definicji wektor po czasie. To jest prędkość środka masy. No i teraz możemy sobie pisać tak, mamy M jeden, pochodna z R jeden po czasie to jest V jeden, dodać M dwa V dwa, dodać M N V N. I teraz znowu dzielimy przez całkowitą masę układu. Dobrze, proszę zobaczyć, co jest w liczniku. W liczniku jest M jeden V jeden, dać M dwa V dwa, dać M... A to jest, proszę Państwa, to jest tutaj nasza pierwszy wzór, to jest dokładnie całkowity pęd układu. To jest całkowity pęd układu. Czyli możemy sobie zapisać teraz, że to jest całkowity pęd układu i teraz przez duże M oznaczymy całkowitą masę. Czyli to jest, proszę Państwa, prędkość środka masy. Prędkość środka masy to jest całkowity pęd układu podzielony przez całkowitą masę układu. Czyli proszę zobaczyć bardzo prosty wzór, jeśli operujemy na, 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 na środku masy. Jeśli teraz są tylko siły wewnętrzne, czyli na tym rysunku mamy tylko i wyłącznie czerwone siły, które się wzajemnie kasują, nie ma niebieskich sił, nie ma sił zewnętrznych, to wiemy, że pęd jest zachowany, bo pochodna z pędu po czasie jest zero. Pęd jest zachowany. Wracamy do tego. Czyli jeżeli są tylko siły wewnętrzne, to prędkość środka masy równa się konstant. Prędkość środka masy jest stała, ponieważ pęd jest stały, no i całkowita masa też jest stała. No i możemy sobie zrobić bardzo prosty przykład. Wyobraźmy sobie, że tu mamy jakieś ciało skomplikowane i tu mamy jakiś ładunek wybuchowy w środku. Załóżmy, że tu jest środek masy, tu jest środek masy. No i to ciało stoi, czyli środek masy równa się zero. Teraz następuje wybuch. Następuje wybuch i powiedzmy, że dwa kawałki o tej, o tej samej masie, powiedzmy, tak dla prostoty. Masa, masa oddalają się z jakimiś prędkościami. Z zasady zachowania pędu wiemy, że te, że te prędkości muszą mieć taką samą wartość. Ale gdzie jest środek masy? No środek masy pozostanie w środku i cały czas wektor prędkości środka masy będzie równy zero. Czyli rzeczywiście wszystko się zgadza, ponieważ w tym wybuchu mamy tylko i wyłącznie siły wewnętrzne, nie ma żadnych sił zewnętrznych, a więc pęd jest zachowany, a więc wektor prędkości środka masy nie może się zmieniać w czasie. Jeśli był zero, to musi być zero do końca świata. No dobrze, zróbmy teraz krok dalej. Zróbmy teraz krok dalej w naszych rozważaniach na temat środka, na temat środka masy. Czyli wracamy do naszego wzoru, że Prędkość środka masy to jest całkowity pęd układu podzielony przez całkowitą masę układu. Liczymy jeszcze raz pochodną z tego wzoru. Jeśli liczymy jeszcze raz pochodną z tego wzoru, to co dostaniemy? Tutaj dostajemy pochodną wektora prędkości środka masy, to dostaniemy przyspieszenie środka masy równa się jeden nad m zmiana pędu po czasie, gdzie to jest całkowity pęd. Teraz wracamy do góry, do naszych rozważań na temat pędu i tutaj mamy nasz wzór, że jeżeli mamy siły zewnętrzne, tak jak na tym rysunku siły niebieskie, które się nie kasują, w tym przypadku siły grawitacyjne, ale to mogą być absolutnie dowolne siły zewnętrzne, to wtedy mamy ten wzór, że pochodna pędu po czasie to jest całkowita siła zewnętrzna działająca na to ciało. Czyli możemy zejść na dół i mamy, o, tu powinna być masa, równa się jeden nad m razy całkowita siła zewnętrzna. Możemy sobie przepisać teraz ten wzór i mamy, że masa razy przyspieszenie środka masy równa się całkowita siła zewnętrzna. I to jest, proszę Państwa, najważniejszy wzór z dzisiejszego wykładu. On jest, to jest, proszę Państwa, wzór w pewnym sensie niesamowity. Bo proszę zobaczyć, co się dzieje. Mamy bardzo skomplikowany układ. Mamy bardzo skomplikowany układ i, i działają tam jakieś bardzo skomplikowane siły wewnętrzne, jakieś sprężynki, cokolwiek. Oraz działa jakaś siła zewnętrzna, na przykład grawitacja. To ruch tego ciała jest taki, że, że, że jeżeli popatrzę na środek masy, to ten środek masy zachowuje się tak, jakby tam była cała masa M i na ten punkt działała siła zewnętrzna. Mogę zupełnie zapomnieć o całej komplikacji systemu, o tych wszystkich siłach wewnętrznych, o tych drganiach możliwych na wszystkie możliwe sposoby. Jeśli patrzę na środek masy, to ten punkt zachowuje się tak, jakby tam była cała masa duże M i na ten punkt działała całkowita siła zewnętrzna. No i to jest, proszę Państwa, to jest, to jest, to jest bardzo elegancki wynik, to jest bardzo elegancki wynik i on strasznie upraszcza rozważania, no bo nie trzeba, trzeba myśleć o układzie jako całości, tylko wystarczy patrzeć na jeden punkt i niekiedy to wystarczy. Niekiedy to wystarczy. Zróbmy sobie teraz jakiś przykład. Spróbujmy sobie teraz znaleźć jakieś zastosowanie. Pierwszy przykład. Wiemy, że ruch ciała w polu grawitacyjnym to jest parabola. Jeśli Państwo o tym nie wiedzą, no to tu jest bardzo szybki argument, dlaczego tak jest. Wyobraźmy sobie, że tu mamy x, tutaj mamy y, tutaj mam ciało na jakiejś wysokości h i nadaję prędkość, oznacza jakąś vx. Prędkość tylko w kierunku x-owym. I teraz tutaj jest ruch tego ciała, tutaj działa siła grawitacyjna. Tutaj działa siła grawitacyjna M G. W kierunku poziomym nie ma żadnej siły, a więc nie może zmienić się prędkość, czyli x równa się vx razy t. W kierunku y mamy grawitację, czyli mamy h minus jedna druga g T do kwadratu. Wysokość w y to jest początkowe h, bo jak t jest równe zero, to y jest równe h. H minus jedna druga gt do kwadratu i łatwo się przekonać, że oczywiście druga pochodna y po czasie, czyli przyspieszenie jest równe minus g, czyli dokładnie to, co powinno być. To teraz podstawiam ten wzór do tego i dostajemy, że y równa się h minus jedna druga g, t równa się x do kwadratu podzielone przez vx do kwadratu. Czyli mamy jeszcze raz y równa się h minus jedna druga g vx do kwadratu razy x do kwadratu. A to sobie można zapisać w takiej ogólnej postaci, powiedzmy a minus bx do kwadratu, a to jest oczywiście równanie paraboli. To jest równanie paraboli. Tutaj na tym rysunku ta parabola mi, muszę przyznać, nie do końca wyszła, ale to jest dokładnie równanie paraboli. I teraz wyobraźmy sobie, że tutaj na tym rysunku zamiast jakiegoś takiego prostego ciała punktowego mam bardzo skomplikowany układ kulek. Bardzo skomplikowany układ kulek. One są wszystkie połączone sprężynkami i to wszystko drga w dość skomplikowany sposób. Tu jest oś Y, tu jest oś X, tu jest oś Y. I teraz załóżmy, że tu jest środek masy. O, tu niech będzie środek masy, powiedzmy. Jeśli ja teraz nadam poziomą prędkość V X w tym kierunku, to okazuje się, że środek masy będzie dokładnie poruszać się po tej paraboli. Tak jak w naszym przykładzie powyżej. Te ciała będą drgać na wszelkie możliwe sposoby, obracać się, obkręcać się w lewo, w prawo. Te ciało odchyli się, się sprężą, rozprężą, ale środek masy, jeśli będę patrzeć na środek masy, to on będzie się poruszać dokładnie po tej samej paraboli, jak w przykładzie powyżej. A dlaczego? To jest dokładnie nasz wzór. Ten wzór mówi, że drugie prawo dynamiki dla środka masy wygląda tak, jakby cała masa była w środku masy i działała siła zewnętrzna. Działają, i, i biorę wszystkie siły zewnętrzne i w tym punkcie działa ta całkowita siła zewnętrzna. Czyli mamy środek masy M, M, M i działa pola grawitacyjne w kierunku Y. Czyli widzą Państwo, że ten bardzo skomplikowany ruch może wyglądać bardzo prosto, jeśli patrzymy na środek masy. Ja pokazuję, poniżej daję Państwu link do filmiku, gdzie tam jest rzut rakietą tenisową, tam, tam jest podświetlony środek masy i po ciemku ładnie widać, jak ten środek masy porusza się po paraboli. Ok? Innym takim przykładem zastosowania tej fizyki środka masy to jest skok wzwyż. Na pewno Państwo nie wiele razy widzieli, jak biegnie sportowiec, wyskakuje, wygina ciało i przelatuje nad poprzeczką.
Teraz dlaczego on to ciało wygina? Ano wygina to ciało, żeby obniżyć swój środek masy. No bo jak mamy sportowca, tutaj, prawda, on tak się wygina, tak oczywiście rysuje, tutaj jest głowa, tu są ręce, tutaj są jego nogi, to proszę zobaczyć, że jego środek masy będzie gdzieś tutaj. Tu będzie gdzieś środek masy, prawda? Będzie poniżej, no troszeczkę przesadziłem, ale będzie poniżej. I tak może być, że ten środek masy przejdzie pod poprzeczką, a nie nad poprzeczką. I dzięki temu można skoczyć wyżej. I poniżej również podaję link do filmiku, gdzie to jest wytłumaczone i jest ładnie zilustrowane. Oraz podaję też filmik do olimpiady w Meksyku z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, gdzie Dick Fosbury, to był amerykański skoczek, który po raz pierwszy zademonstrował tę metodę na olimpiadzie, no i wygrał złoto dzięki dokładnie tej metodzie. Bo jego konkurenci nie skakali tą metodą, tylko skakali tak bokiem, co wygląda dzisiaj dość śmiesznie, ale w tamtych czasach to właśnie skok Dicka Fosbury wyglądał śmiesznie. Więc proszę sobie zobaczyć te filmiki, to jest, no, wydaje mi się, bardzo ciekawy temat i doskonale ilustruje yy, zagadnienie środka masy. No tyle, to tyle dzisiaj.